Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z American Truck Simulator na moim kanale. Dzisiaj ze mną Mati.
No jestem ja.
I w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Volvo, jesteśmy na nowym save'ie całkiem. I dziś jest traska z w sumie pomiędzy Oxnard a Los Angeles, ale to chyba jako Oxnard no już się obejmuje, do El Centro, 220 mil. Krótka trasa, bo mam nowego save'a i też w sumie no będziemy przywozić pługi. 6613 to jest w galonach, nie? I B to są galony. Tak? Czy nie? Nie wiem.
Chyba tak.
Ole, ten Wolwiacz chodzi dziwnie. Nie wiem, czy pierwszy raz nie jadę w Amerykanie Volvem. Także no. Takie mi dzisiaj przypadło. Fajne te Volvo. Dobra. Stop, więc no, żeby Mati się nie srał. Nie staje na stopach. Spokojnie.
Bo nie stajesz.
W Eurotrucku no nie staje, no. Teraz już do egzaminu się przygotowuję, więc no. <laughs> Lepiej w Amerykanie też się zatrzymywać. Także no. Dzisiaj pierwszy odcinek, który przerwie passę, można powiedzieć, gotików. Gdzie tu jest ten wskaźnik? A tu jest, dobra. Tu był tempomat. Mam trochę na odwrót ustawienia od Eurotrucka i będę musiał je przestawić. Tak jak tempomat mam zamieniony z ręcznym, także może mi się pierdzielić, więc lepiej go zamienić zawczasu. Odczepiania naczepy tu nie mam ustawione, więc trochę rzeczy też jest ten innych. I no ogólnie mam pomysł na farminga, żeby w końcu nagrać. Jedyna mapa, która wyszła na razie na ModHuba, którą można by było. Ona jest praktycznie... To jest tak, że masz pełno landów, nie wiem, czy ci o niej mówiłem. I one są wszystkie praktycznie puste i możesz z nich zrobić pola, lasy i różne tego typu rzeczy, nie? To jest jedyna mapa, która wyszła na razie do farminga, która waży 60 mega.
Mhm.
Czekajcie, muszę się jakoś też ustawić tu z kamerą. Tu tak miało być. 55 mil. Wydaje mi się, że tutaj też będzie autostradowa trasa. I coś kliknąłem. I zniknął mi ten od Actiona ekranik. Muszę sobie przypomnieć, co ja klikam, że to tak się dzieje. Wait, wait, wait. Wait a minute. Nie. Nie wiem, co ja klikam. Coś klikam. Co ja mogłem kliknąć, jak wchodziłem?
Nie wiem nawet. Ale mam na drugim monitorze, że się nagrywa, to też optymalnie. Pozdrawiam drugi monitor. Jak ty mówisz, że ta RTX 3050 jest słabszy, tak? W sensie od czego on jest słabszy? W sensie on jest słabszy od najsłabszy z tych RTX-ów? I w sumie jeszcze nie ma ich testów, nie? Tych.
No, patrząc po cyferkach i tak będzie najsłabszy.
No tak, no ale będzie lepszy niż 950. Znaczy za to 1400 to będzie, wydaje mi się, bardzo dobra cena jak na kartę.
No.
Przynajmniej w tych czasach.
Tyle nie będzie.
Dobra, mogę chyba zmienić pas. Dobra. Mógłby być. Czemu? Aha, tu tak miałem pojechać. No tak trochę odjebałem. <laughs> Linię ciągłą tak trochę przeleciałem. Spokojnie do Volva się trzeba przyzwyczaić. Jak one wyglądają? O kurde. Ten Rafał Zazaniuk czy Zazyniuk. On jeździł chyba Volvem, nie? Taki łysy. Co w Ameryce Polak. Coś mi się wydaje, że tak. No, także też się szykuję do zmiany karty. Możliwe, że w lutym pójdę na ferie do pracy, więc nie no, kartę raczej nie kupię. Myślałem, żeby tam już coś pomyśleć. Pewnie monitor wymienię w pierwszej kolejności. No albo jakąś kartę, zobaczymy. Może jakąś ofertę z Matim znajdziemy na OLX-ie czy Allegro. <laughs> Można by było poszukać, tylko wiesz, tutaj jest problem, że musi być potwierdzenie jakieś, czy coś, gwarancja najlepiej. Czy to nie kopane było. <laughs> To jest właśnie problem teraz. Problem z kartami jest duży, no ale jednak trzeba trochę sprzęcik wymienić. Trzeba na update się przyszykować. No też trochę tytułów w tym roku wyjdzie. Train Mechanic Simulator 22. <laughs> Co tam jeszcze dzisiaj w tym roku wychodzi? Dying Light 2. A to w sumie wychodzi za niecały miesiąc. I raczej sobie w niego nie zagram, bo jak są minimalne ustawienia, to chyba 980 jest minimalnych? I piątka tam którejś generacji. Więc raczej to nie pójdzie tak, jakbym chciał. Także no. Ale tu bieda jest w tym Volvo, jakieś te... Co tu jest odwalone u góry? To powinny być szafeczki ładnie do zamknięcia, a nie jak masz taką siatkę po prostu. Za siatkę se możesz wrzucić tylko. No biedne, biedne Volvo. Aczkolwiek jak na nasz poziom, pierwszy w grze, no to jest spoko.
Nie wiem też, ile mil mamy do... 167. No tak wyjdzie z 20 minut odcinek. Mati się chyba wyciszył, chłopak.
Nie jestem, skupiam się na czymś.
Satisfactory siedzisz czy gdzie?
<clears throat> Naprawię. Na razie komuś odpisuję.
Widzą?
Nie.
Dobra. Zdalne się kończy niestety. No ja jakby już wszyscy powinni być w szkole i wszyscy są oprócz mojej szkoły w sumie. I niektórych tam pewnie w Polsce też co mają te testy. W sensie mają te no, testy zawodowe. Wyprzedzę go. Nie będziemy próbować na razie. 55 można lecieć, to lecimy 53. W konwoju by się jechało z 57, może 8. Także no. Uff, kurwa. Szczerze, jak zaczynaliśmy tę serię, to myślałem, że no, jak bo przed wyjazdem do ciebie ją w sumie zaczęliśmy. Mówię, no wrócę, to pewnie nagram z parę odcinków i jakby ta seria jakoś będzie szła, no ale potem tak nie szło, jak powinno. <laughs> Wszystko i tyle. Ogólnie muszę sobie też tutaj na lewarek przystosować. Przybliżanie na lewarku zawsze miałem. Żeby wiesz, na prawe lusterko. Kurwa, znowu zapomniałem pasa zmienić. No i na prawe lusterko, żeby mieć, bo przy cofaniu, jak jest się w tych marketach się cofa, to jest właśnie problem. Bo jednak prawe lusterko czasem potrzebne jest, żeby się dobrze obejrzeć w nim. No powinno się to przydać. I w sumie teraz zostały tak, będzie Farming seria, Euro Truck, American Truck i Kroniki Myrtany. Kroniki Myrtany już są nagrane. <laughs> Więc teraz tylko pozostaje nam publikacja. I wydaje mi się, że Kroniki Myrtany drugi raz przejdę, możliwe, że w wakacje na streamach sobie. Tak samo jak Goticzki. Choć Goticzki bym też sobie na serię zostawił, bo jednak uważam, że jako fan Gothica powinienem mieć 3 serie na kanale, trzy części Gothica, no i właśnie będą Kroniki Myrtany. Możliwe, że kiedyś dzieje Khorinis, jak wyjdą w ogóle. A z innych modyfikacji to nie wiem, zobaczymy, może kiedyś coś jeszcze nagram. Ale Kroniki jak najbardziej mi się podobały jako seria, jako po prostu taki ten.
I dużo błędów może popełniłem, no wiadomo, to też była nowa modyfikacja. No błędów, można powiedzieć, no tak trochę, bo mogłem przykładowo niektórych rzeczy nie kupywać, bo dało się je znaleźć i no tak trochę podpierdalało się, ale dało się to bardziej zaoszczędzić, nie? Ale nie wyszło niestety. 21 osiągnięć na 40 zdobyłem, z tego wszystkich się nie dało na pierwsze podejście chyba zrobić, z tego co kojarzę. Tam parę było, parę z dwa chyba nie dało się zrobić, bo były po prostu pod strażnika miejskiego, a ja byłem w gildii Araxos, więc no nie dało się niestety tak zrobić. Także no. W ogóle planuję też wykupić dodatki w końcu do Americana wszystkie, bo tam parę kupiłem w wakacje, z dwa chyba. <laughs> Ale no, planuję nadrobić. Także to też. Może jakieś odcinki z multiplayer, zobaczymy. Może coś się z Matim uda zgrać. A jak nie, to będę się starał, żeby chociaż raz w miesiącu był jakiś odcinek z Americana. Ty, jak to jest? W ogóle jest dalej to wydarzenie chyba, nie? Świąteczne. Jakbym je teraz w Amerikanie zrobił, to bym dostał znowu.
Do 6 chyba było.
Nie wiem, się wydaje do 15. Możliwe, nie wiem, zobaczymy. Potem się okaże. Jakbym teraz zrobił w Amerikanie, to bym też dostał jeszcze raz, czy nie? No jakby odebrałem do Amerikana.
To było połączone.
No to wiem, dostałem i tu, i tu. Jak wszedłem do Amerikana, to się właśnie odpaliło się. Najlepsze, że w Amerikanie pierwsze 80 godzin to w 2.16 zrobiłem. <laughs> A mam ogólnie 104 godziny. Potem chyba z 15 w 2.18 i dopiero w tym roku jakby wróciłem z powrotem, nie? Zaraz po premierze ogólnie najwięcej grałem w Americana. American to też inny klimat, też w sumie w Eurotrucku mam tyle nawalone, bo w firmach jeździłem, w zgranej ekipie, <laughs> w Logtransie jeździłem, u siebie przez chwilę nawet jeździłem. Firma bez przyszłości u mnie była, znaczy no tak, paru kierowców mieliśmy, chyba z 5 było. Źle to nie wyglądało nawet. To wiecie, żeby mieć VS-kę, to trzeba mieć zgraną ekipę. Tak jak jest VS-ka zgrana ekipa, no i wtedy można coś robić, nie? Tak jak się nie ma takiej właśnie ekipy dobrej. Trzeba mieć też, nie można być jakby sam szefem czy coś. Wydaje mi się, że lepiej być właśnie w paru, tak jak kiedyś w Logtransie to było. Z GZ-em właśnie. To on miał tam dyspozytorów, miał różnych tego takich wiceprezesa i te sprawy. Znaczy no jak masz ponad 10 kierowców, to tak możesz robić, a jak nie, no to jakby <laughs> no nie może być tak, że masz 5 kierowców, z tego jeden jest prezesem, drugi jest wiceprezesem, trzeci spedytorem, no i czwarty jest kierowcą, a ty piąty jesteś, no to też tak Słabo, średnio bym powiedział. Z takich sytuacji. Też tu mam w sumie tu mam Kenwortha chyba wziętego. O, dobra, już zjeżdżamy. Więc możliwe, że sobie Kenwortha zrobimy jako pierwszą ciężarówkę. Ale wydaje mi się, że pierw będę jeździł u dziada. Żeby no, dobra. Kurde, czemu ja tak się wyjebałem na tamten pas? Znaczy wyrzuciłem. Także no. Co ja w ogóle? Tu, o, tu powinno być. Źle na ten licznik w ogóle spojrzałem teraz. I no, ile mamy kilometrów? 60 mil. Tu mam w milach też. Pamiętam, jak to Volvo kiedyś to miałem lepsze niż to, co jest w tym. Poprzez modyfikację. To też w 2016 pamiętam miałem. I nawet właśnie było spoko. Tylko ja wtedy miałem... Wtedy była Tosia, no. Tosia to był komputer dobry. To się by dzisiaj można było obudzić. Dysk jest, wszystkie sprzęty są, nawet nowy zasilacz by dostała Tosia, nie? Byłby komputer do montowania. Przemyślę tą sprawę. <laughs> W sumie, bo jakby i tak będę miał te wszystkie części i jeżeli mi zostaną, to w sumie zostanie mi też monitor, to już będzie można zrobić Mati komputer do montażu, nie? No takie kroniki Myrtany to by się przydał taki komputerek. Teraz by leciał render 13 filmu dzisiaj. Tyle. Dobra, 55 mil na tempomacie. I lecimy, aby nam jakiejś trudnej spedycji nie dali. Też się już kurde cholernie ciemno robi. W gierce. Dobrze, że miniaturkę zrobiłem wcześniej. Znaczy teraz i tak jest w studiu fotografii, można to zmieniać, więc problemu nie powinno być. I co, Borat będzie? Coś pisałeś do niego? O!
Nie.
Why? A pan Mati tutaj widzę zajęty chłopak jest.
Tak.
Uff. Niezręczna cisza zapadła, nie ma tematu. Myślałem nad kolejnym sezonem, chyba to by był czwarty sezon cygańskiej, żeby zrobić krainę i I ten, ale no trzeba dobrą ekipę zebrać na Minecraft. Też nie ma chyba fazy jeszcze na takiego Minecrafta. Znaczy ja bym jeszcze może coś tam wykrzesał. Pewnie no. Nawet jakoś spoko by było. Tu paru ludzi trzeba, żeby dobry serwer zbudować. Jak zwykle pewnie ja bym go musiał opłacać. W wakacje chyba te graliśmy, nie? W Minecrafta. Tak? No tak, graliśmy. Te co były. Może robotę miałem wtedy i co my wtedy? Hezjusza oglądaliśmy całe wakacje. To były czasy.
Tak.
Po robocie z drugiej zmiany się wracało.
Ale już się skończył.
A Jezus co tam u niego? Nagrywa dalej?
Na pewno.
Może jakiś gaming room mu zrobią.
Gaming? No on już tam ma chyba gaming laptopa dostał, nie?
No to już dostał w wakacje go, ale mówię gaming room. Może mu zrobią.
Gdzie tam ta jego meblościanka, co on tam se gra, tam organki ma, to jest kurde, to jest to.
Ale se zrobił sam, widzisz?
No, gamingowe stanowisko.
Dobra, i tu będzie mi screencać. Już na firmę. Dawaj zielone, jest zielone. No dzisiaj jak sobie robiłem traskę pierwszą, to by mi typ z AI wywalił, jak skręcał. Zostaję normalnie na swoim pasie i on nagle tak zachodzi mu zachodzi, wiesz, żeby wypuścić naczepę. I tak mówię, o, jebnie. I nagle nie. Na późnym żółtym musiałem na skrzyżowanie wjechać, bo poczekałem, żeby się zmieścił. Mówię, jeszcze mi bułę sprzedać coś. A, jeszcze musimy to ustawić, żeby tego nie było, tylko żeby się losowe dawało. Właśnie parkowanie, dobra. Trudnego parkowania chyba nam nie dali.
Już żeś dojechał?
No, 320 mil. Znaczy 220 mil. 17 minut 18 już teraz jest. Na nowym save'ie ciężko mieć dłuższe trasy. Ty. John Deere niebieski. Od kiedy?
No, zmienili.
A co?
Zielony był za bardzo.
Przywalili się tam ci, czy co?
Nie no, bo to był Dear John, to tam nic nie mieli za bardzo do tego.
No, ty clickbait kiedyś zrobiłeś, ale dużo robiło na tym clickbait, nie? Na Dear Johnie. <laughs> Albo że wiozą John Deere'a w Amerykanie. Dobra. Odczepiamy. I tak, mamy łowca firm 3 na 15 dostałem. I czy będzie kolejny poziom? Numer 2 jest nowicjusz dalej. Dajmy w długodystansowca, chyba się najbardziej opłaca, nie? Na początek. Chyba tak. Mamy dwa maile jeszcze, zobaczmy. Poszukiwany kierowca z własnym sprzętem. Specjalne transporty. To też kiedy indziej. Dobra, także wydaje mi się, że to by było na tyle w tym odcinku. Bycie ze mną Mati.
No, elo.
Także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć. Pa, pa.